Siemanko widzowie, dziś gramy w Brawl Starsa. O, legendę możemy otworzyć. Zadymiarz mi wypadł. Zadymiarz mi wypadł. Na oczach waszych, widzowie.
You'll remember this melody forever.
Dobra, ulepszymy jak się da. Melodii mi wypadła, po prostu zwykłej legendy. I nie wiem, jak to możliwe jest. Ale przynajmniej uzbierałem XP na legendę. A to teraz szczęście trafiłem. Jak zawsze się nagrywa, to się trafia szczęście. Oj, ale ja mało zadaję na początku. Ale fajne to.
Hey, drama alert!
Ja mam 3 ulty? O, zmarnowałem ulta. Bo mało zadaję, to trochę słabo, ale potem będę lepiej zadawać. Jest! Ale dobre to jest. Ta melodii mi dużo szczęścia daje.
Worst concert ever! Shooting star!
Ale w sam moment. Dobra, masz tu Bibi.
Idol mode on.
Jej! Dobra, to była łatwa bitwa. A my ją oczywiście teraz testujemy na tym, na przykład tercecie. Bo jak zbierzemy cuby, to będzie bardzo dobra. A i mam... Zaraz. Mam...
Wanna play? That's okay.
Zaraz, bo mi tutaj się zrobiło.
My way, then you'll pay.
To jak tak chyba zrobię, to zadziała. Dobra, 37. Bo my możemy ją bardzo dobrze ulepszyć.
가보자고!
Wydaję wszystkie gemy, niech będzie. Mamy ją na szóstej mocy. Dobra, start. Ja sobie przyciszę, bo mi głośno jest. Dobra.
Chi Chi Yo Yo, stand by.
Mamy tutaj... Dobra, gramy sobie melodii. Na razie na moich oczach nie ma Cubesa. O, tam jest. Dobra, idę tego Cubesa zebrać. Kurde, trochę... A, tym mogę zadawać, jak tym się kręci. A i to się tu kręci wokół mnie, tutaj. A i dlaczego to się kończy? Myślałem, że to się nie kończy. A już tysiaka? 6 cuba? Mam na słabej mocy, to logiczne, że ja tak mało. No nie, no proszę.
This is the real
Ale słabiaki z 8 cubami. O nie, Tikna chcę przestraszyć. Nie mogę przez wodę, nie mogę. A szkoda, bo bym przyjechał przez wodę. I staję tu. I tylko jak to uderzy w to, to powinno się kończyć. O, no, skończyło się.
Remember my name. Yeah!
No nie, no nie wytrzymam. Dobra, mamy to. Wygrane będzie.
That was unexpected.
Dobra, to była dobra akcja. Oczywiście nikt nie ma najwięcej eliminacji, ale to była bardzo dobra bitwa. Mam 16 subskrybentów czy 17, to subskrybujcie, bo obiecałem, że pod 30 będę grać z widzami. Więc subskrybujcie teraz, bo ja chcę zagrać z widzami w końcu. Ale zrobimy tak, że kto ma Discorda, to wtedy może zagrać. Ja włączę komentarze i wtedy wam jakby nazwę, znaczy, no nazwę podam do Discorda mojego. I wy też mi podajcie waszą nazwę, to albo ja wpiszę waszą nazwę i będzie git. Ja wam jeszcze napiszę, jaką ja mam nazwę. Bo ja chyba mam Mati coś tam, jakieś numerki. Więc jak zobaczycie, to dobra. A dlaczego ja tak dwa razy?
Shooting star! That was unexpected.
Dobra, jaki ja mocny jestem. Tom. No, wiecie, melodii, jaki ja jestem mocny.
I go.
Proszę, zdobywamy coraz więcej puchareczków.
Shout out to all my melody minions.
To jest bardzo dobrze. Teraz możemy coś zebrać tutaj. O, Star Dropik będzie. A widzowie, zobaczymy, za ile będzie legenda. To będzie bardzo fajne. I może spróbujemy trochę dobić do O! Ale to Skyu jest, to ja nie chcę.
To jest legenda kolekcja zadymiarzy 5. Ale odblokuj zadymiarzy 90. Aha, to ja nie mam 90. Ale jak będę miał 90 zadymiarzy, to proszę bardzo, legenda. Nawet będę nagrywać, jak tą legendę otwieram. A zostawiajcie suby, bo po 20 w ogóle shortsa swojego nagram. Tak chyba mi się wydaje, że po 20.
Harmony brings melody.
Pierwszego shortsa. Nie wiem, co to jeszcze do końca będzie za shorts, ale może będzie jakiś fajny. Mogę jakby nagrać wam, jak moje stanowisko wygląda. Nie jest takie bardzo fajne, jest jakieś zwykłe.
Wanna play?
Więc po prostu oglądajcie.
That's okay. Then
A ja sam strzelam? A ja nic nie dotykałam i tak jakby, wiecie, Melody mi sama strzelała. Dobra, idę do nich.
Till I cry.
Dobra. Idziemy na... O, Stu mi wyszedł. Dobra, jeszcze dwie drużyny. Tu będą. Dobra, wygrana. Łatwo. My chyba jesteśmy za silni tą Melodii.
Big shout out to all my melody minions.
Ale mi się chce spać jeszcze. Dobra. I start. Dobra, ładuje się bitwa. My w tym czasie zostawiajcie suba i lajka, bo naprawdę chciałbym mieć bardzo dużo subów i lajków, więc ja was nie popędzam, ale proszę was, naprawdę.
Mic check.
Ważne mi są te lajki i suby. Prawie bym umarł. O, na szczęście, że on ma do leczenia ten. A, już się uleczyłem. Myślałem, że Berry mnie uleczy. O ty, Tiku, to nie jest twój cube.
Shooting stars.
Dobra, mamy to. Dobra, Berry leczy.
Gdzie to są oni? Tu. Tu się Spike kryje. Dobra, mamy to. Nie mogę się kręcić, bo przecież to jest film, to nie wolno.
For my melodious.
Zeta Mati zabił? Przecież ja jestem tu. Ej, kto? Ej, ja jestem tutaj. Kto mnie zabij? Kto zabijał? Jak ja nie zabiłem nikogo. Pisze, że Zeta Mati zabijał.
Rise to the top, watch my enemies drop.
To jest dziwne. Przecież to ja jestem Zeta Mati. Kupił sobie takie zwykłe przebranie.
I might be your idol, but you don't own me.
Może być nawet takie. Dobra, kupiłem.
Mic check. 1, 2, 6.
Nie jest to takie fajne. To jest ładne.
Big shout out to all my melody minions.
Albo wiem, które. Złote chyba. Chyba. Zobaczymy. Są jakieś nowości. Tak, złota melodia jest ładna. Akurat mam melodię, to jest dobrze. No bo trafiłem dziś na filmie. Ale akurat na filmie. Jak to jest możliwe? Jak mój kolega Daniel to zobaczy, to aż nie uwierzy.
That was pitch perfect.
A on grał 12 godzin temu. To nawet dzisiaj jeszcze nie wbił do Brawl Starsa. Jeszcze zdecydujemy, kto będzie. Jeszcze pomyślimy, kto chce grać, czy w Minecraft. Jakby z widzami zagram, to jeszcze pomyślimy, czy w Robloxa, Minecrafta, czy Brawl Starsa, bo to jeszcze nie wiadomo.
Mic check.
A ci co we mnie strzelają? Mamy lampę jakąś. Radio! Radio z tej gry. Czy tu jest radio, wiecie z czego? Z tego wydarzenia. I to jest te radio tutaj. Z tego wydarzenia to jest. O, patrzcie, tu mamy jakiś magnes. Ej, powspominamy sobie trochę Brawl Starsa. Ej, tam mamy też lampy, jakieś miasto. Tylko szkoda, że ten smród się bierze. Ten taki jakby to zielone, które nas zabija. Bo chciał popatrzeć chętnie na Brawl Starsa jak... Ej, światła, semafor tam jest. To jest chyba jakiś autobus. Dobra, idziemy tam. Ale szybko się ten smród rozprzestrzenia. O nie, Wi-Fi nie ma. Ładnie przerywa Wi-Fi. O, jest, wygrana.
Już mamy na szóstej jakby tego ognia. Nie wiem, jak to pasie mamy.
Gonna rise to the top, watch my enemies drop.
Więc jest dobrze. To by byłoby na tyle. Mam nadzieję, że się podoba. No i co, pa widzowie.